Święty Ignacy mówi, aby nigdy nie być biernym w czasach duchowej oschłości. Wręcz przeciwnie, należy zintensyfikować modlitwy. Czy jest naprawdę lepszy sposób na to niż różaniec? Jestem Filipińczykiem, więc jestem katolikiem od urodzenia, ale dorastałem w Kanadzie. To naprawdę w szkole średniej otrzymałem łaskę rozeznania woli Bożej. Kiedy stanąłem przed Najświętszym Sakramentem, powiedziałem naszemu Panu, że nie mam pojęcia, co robię. Nie mam pojęcia, co robię. Musisz mi pomóc. Pamiętam, jak wychodziłem z kościoła i przy wyjściu była pusta półka na książki, ale została tam jedna książka, a jej tytuł brzmiał Tajemnica Różańca. Pochłonąłem ją, a Duch Święty przekonał mnie o mocy różańca i modliłem się na różańcu każdego dnia. Kiedy zacząłem modlić się na różańcu, wiesz, pociąg do grzechu zmalał. A także zapał do praktykowania wiary i jej pogłębiania stał się bardziej żywy. Kiedy wstąpiłem do naszej wspólnoty, Franciszkanów Niepokalanej, modliliśmy się cały różaniec. Kiedy różaniec został pierwotnie wprowadzony, składał się ze wszystkich tajemnic. Więc przede wszystkim, jako kapłan, jest to dla mnie standard, dla mojego życia duchowego i dla mojej działalności duszpasterskiej. Widzę szczególnie te dusze, które są w rozpaczliwej potrzebie. Kiedy tylko zasugerujesz, modlitewnie zaproponujesz modlitwę czterech, cały różaniec, wracają do ciebie jakby w następnym tygodniu i mówią: Ojcze, widzę te wszystkie owoce. To prawie natychmiastowy efekt w życiu tych, którzy sugerują modlitwę całym różańcem. I to jest wielka radość kapłana, wiesz. I tak jak w zeszłym tygodniu mówiłem ci, ta pani zaczęła odmawiać cały różaniec. Najpierw była pełna wątpliwości. Powiedziała, że prawdopodobnie nie da rady. Prawdopodobnie nie da rady, ale spróbuję. Po prostu spróbuję. I jechała do Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Stocksbridge. Miała wypadek, ale wyszła z niego bez szwanku. Drugi samochód, niestety, musiał pojechać do szpitala, ale w tym momencie, jak powiedziała, modliła się na różańcu. A potem była całkowicie przekonana. Muszę nie tylko modlić się na różańcu, cały różaniec. Muszę podzielić się tym z każdym, kogo znam. Widzę to raz za razem. Święta Ludwik Grignion de Montfort powiedziałby w swojej prawdziwej pobożności do Maryi, że prawdziwa pobożność do Maryi jest stała. Kochamy Najświętszą Maryję Pannę w czasach duchowej pociechy i w czasach duchowej oschłości. A różaniec jest konkretnym środkiem, dzięki któremu możemy ćwiczyć i praktykować stałość.
W czasach duchowej pociechy dziękujemy Matce Bożej za wszystkie błogosławieństwa, które nam daje. W czasach duchowej oschłości święta Ignacy mówi, nigdy nie bądź bierny w czasach duchowej oschłości. Wręcz przeciwnie, musisz zintensyfikować swoje modlitwy. Czy jest lepszy sposób na to niż różaniec? Modląc się na różańcu, pokazujesz Matce Bożej, że ją kochasz. W Piśmie Świętym kobieta i jej potomstwo zmiażdżą głowę węża. Już na początku była ta walka. Błogosławiona Matka miażdży jego głowę. Różaniec jest więc kolejnym środkiem, dzięki któremu jego głowa jest miażdżona. Święta Jan Paweł drugi mówi, że kiedy modlimy się na różańcu, wchodzimy w kontakt z tymi wspomnieniami, które rozważała w swoim sercu i wchodzimy do jej serca, które ostatecznie, jak wiemy, triumfuje. Jeśli przeczytasz dwadzieścia pięć Róże w tajemnicy różańca, święta Ludwik z Grenlandii i Belfort mówi, że jeśli naprawdę chcesz rozwijać swoje życie modlitewne, odmawiaj cały różaniec lub przynajmniej pięć dziesiątek. Kontynuuje, mówiąc, że nawet jeśli osiągniesz wysoki poziom modlitwy, nadal odmawiaj różaniec. A jeśli jeszcze nie jesteś w stanie kontemplacji, nadal odmawiaj różaniec, aby przygotować się do kontemplacji. Więc to, co mówi, to że niezależnie od tego, gdzie jesteś, na początku, w środku czy na końcu, różaniec jest środkiem, dzięki któremu rozwijasz swoje życie modlitewne. Odmawiając różaniec, faktycznie przechodzisz przez wszystkie etapy modlitwy, zwłaszcza w jej aspekcie ascetycznym. W życiu duchowym istnieją dwa różne aspekty, ascetyczny i mistyczny. Ascetyczny to głównie nasz wysiłek z pomocą łaski, podczas gdy mistyczna strona życia duchowego to głównie działanie Boga, na które jesteśmy bardziej otwarci. Jeśli spojrzysz na etapy modlitwy, jak opisuje świętego Teresa z Awili, kiedy dobrze odmawiasz cały różaniec, modlisz się modlitwą ustną, medytacją, modlitwą uczucia i modlitwą prostoty. Genialność naszej błogosławionej Matki polega na tym, że uogólnia ten dar i każdy może się modlić w ten sposób. Od prostych ludzi po doktorów, od świętej Hiacynty po wielkich doktorów Kościoła. A wszyscy modląc się różańcem, osiągają wysoki poziom modlitwy. Tylko boskie pochodzenie może to uczynić. Wskazówki dotyczące modlitwy. Wszystkie tajemnice różańca, kliknij wideo w opisie i zasubskrybuj, aby uzyskać więcej treści.